Z Dziejów Apostolskich. Szaweł natomiast wciąż pałał nienawiścią i chęcią mordowania uczniów Pana. Poszedł więc do najwyższego kapłana i poprosił o listy polecające do synagog w Damaszku. Chciał bowiem odszukać zwolenników tej drogi, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, aby ich pojmać i przyprowadzić do Jeruzalem. Był właśnie w podróży i zbliżał się już do Damaszku, gdy nagle poraziło go światło z nieba. Upadł na ziemię i usłyszał słowa: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? A on zapytał: kim jesteś, Panie? I usłyszał: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań, idź do miasta, tam dowiesz się, co masz czynić. A ludzie, którzy z nim podróżowali, oniemieli ze zdumienia, gdyż słyszeli głos, lecz nikogo nie widzieli. Szaweł podniósł się z ziemi, otworzył oczy, ale nic nie widział. Trzymając go za ręce, doprowadzili go do Damaszku. Tam przez 3 dni nic nie widział. Nie jadł też, ani nie pił. Przebywał zaś w Damaszku pewien uczeń o imieniu Ananiasz. Pan powiedział do niego w widzeniu: Ananiaszu. A on odpowiedział: Słucham, Panie. Pan mu rozkazał: idź natychmiast na ulicę Prostą i odszukaj w domu Judy Szawła z Tarsu. On modli się w tej chwili. A Szaweł miał widzenie. Ujrzał Ananiasza, który wchodzi do domu i kładzie na nim ręce, aby odzyskał wzrok. Wówczas Ananiasz odrzekł: słyszałem od wielu ludzi, ile zła wyrządził ten człowiek Twoim świętym w Jeruzalem. Otrzymał on od najwyższych kapłanów pełnomocnictwo, aby także tutaj więzić tych, którzy wyznają Twoje imię. Lecz Pan mu odpowiedział: idź. Wybrałem go sobie za narzędzie. On zaniesie moje imię do pogan i królów i narodu izraelskiego. Objawię mu także, jak wiele będzie musiał wycierpieć z powodu mego imienia. Wówczas Ananiasz poszedł, wszedł do owego domu, położył na niego ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, który ukazał ci się w czasie podróży, przysyła mnie do ciebie, abyś odzyskał wzrok i aby napełnił cię Duch Święty. A natychmiast jakby łuski spadły mu z oczu i znów zaczął widzieć. Potem wstał i przyjął chrzest, a następnie wzmocnił się, spożywając posiłek.
Dlaczego ten tekst? Dlaczego nie dzisiejsza Ewangelia? Dlaczego nie czytania z poszczególnych dni? Zapytacie, dlaczego zmieniam liturgię słowa? Bo ta grupa, która w czwartek ma przyjąć bierzmowanie, która 3 lata przygotowywała się, nieliczni tylko z waszej grupy są już w Damaszku pośród uczniów pańskich i oczekują razem z Ananiaszem na Ducha Świętego. Bardzo niewielu. Strzelam 20%. Dlaczego? Prowadzę przygotowanie do bierzmowania pierwszych i drugich klas. 20% uczestniczy tylko w mszy świętej niedzielnej. Na pytanie, kto się modli wieczorem, choćby z dzisiejszego dnia, na 30 osób 6. Jedziecie z Jeruzalem do Damaszku. Wielu z was siedzi na koniu jak Paweł. Wielu z was zabrało od arcykapłanów listy, dysząc żądzą zabijania uczniów pańskich, czyli zabijania życia Bożego w sobie. Wielu z was jest towarzyszami Pawła. Niewielu czeka już w Damaszku, a zostało 3 dni. Tam mszę świętą żeśmy rozpoczynali, a przed kościołem wydzieraliście sobie listy od arcykapłanów. Wielu z was nie chciało tu wejść, tylko wydzierało sobie listy od arcykapłanów, które pozwalają na zabijanie uczniów pańskich. Dlaczego tak jest? Dlaczego młody człowiek dzisiaj przeżywa taki dramat rozdarcia? Dlaczego teraz nawet, kiedy jest głoszone słowo, to wydzieranie listów od arcykapłanów odbywa się pod ścianami przy konfesjonałach, kiedy tu czy tam zamyka się uszy na słowo i żongluje się listami od arcykapłanów. Dlaczego tak jest? Dlaczego skazujecie się na takie ranienie serca? Dlaczego musi dojść do dramatu spadnięcia z konia i usłyszenia słów Jezusa: dlaczego mnie prześladujesz? Dlaczego musi tak być, że wielu z was po 20 latach życia, sponiewierani, zranieni, skopani przez życie, zapytacie: Panie, kim jesteś?
A on odpowie, jestem Jezus, którego prześladujesz. Z chrztem, z komunią, z bierzmowaniem, z sakramentem małżeństwa. Dlaczego mnie prześladujesz? Co ci zrobiłem? Dla kartki? Dla papierka? Dla świstka papieru? Przyjąłeś sakramenty? Dlaczego na 3 dni przed bierzmowaniem w twojej kieszeni są listy od arcykapłana? Jezus każdego z was dzisiaj chce zrzucić z konia, tak jak Pawła. Chce cię zrzucić z tego zaplanowanego już twojego życia, z tego, jak sobie poukładałaś czy poukładałeś bierzmowanie przez 3 lata. Lepiej, gorzej, może najbardziej gorliwie, a może najmniej. Jezus dzisiaj na 3 dni przed bierzmowaniem chce to zatrzymać. Chce cię zrzucić z konia i zadać ci jeszcze raz pytanie: dlaczego mnie prześladujesz? W takim czy innym stopniu. I chce cię sprowokować do pytania: Panie, kim Ty jesteś? Objaw mi swoje imię. Kim jesteś? Klaunem? Piosenkarzem? Aktorem? Kim jesteś? Bo ja, młody człowiek, potrzebuję konkretnej odpowiedzi, bo nie będę wierzył w fikcję. Chcę wiedzieć, że za bierzmowaniem nie stoi fikcja, tylko żywy Bóg, który cię namaszcza Duchem Świętym i mocą. Panie, kim jesteś? I po to Bóg daje wam te 3 dni, żebyście krzyczeli w niebo i pytali, kim jesteś, Jezusie z Nazaretu? Objaw mi swoje imię. Wrzeszczałeś w niebo z pytaniem, kim On jest? Zdarzyło ci się tak kiedyś? To niech ci się przydarzy. Krzycz i pytaj o to, co nie rozumiesz. Spróbuj zawalczyć z tym, że On nie jest fikcją, Że nie jest kolejną religią, kolejną ideą, czymś wymyślonym, że jest żywym Bogiem, który chce ci dać pełnię darów ducha w czwartek. Chce, żeby Ananiasz w osobie biskupa położył na ciebie ręce i żeby ci łuski spadły z oczu, które przez kilkanaście lat twojego życia nosiłeś czy nosiłaś. Tego chce Jezus dokonać. Jezus po to chce cię zrzucić z konia, z tej ustalonej trasy twojego życia, z tych twoich schematów, żeby cię doprowadzić do spotkania z Nim, żeby sprowokować w tobie pytania, nawet niewygodne, których może nawet księdzu czy rodzicom byś się wstydziła czy wstydził zadać. To On chce, żebyś Jemu zadał, bo On cię nie wyśmieje, nie wyrzuci, nie powie, jesteś głupia, głupi, tylko cię wysłucha. I jeśli dasz Mu szansę, to w swoim sercu usłyszysz odpowiedź na najbardziej dręczące cię pytania o sens twojego życia, o sens sakramentów i o sens przynależności do Kościoła. Usłyszysz odpowiedź. Jeśli nie dojdzie do tego spotkania, słuchajcie, to może się zdarzyć tak, że przegracie w swoim życiu walkę o Jezusa.